Dobra, nie wiemy, czego się spodziewać na tym moście, więc miejcie oczy szeroko otwarte. Może się zrobić nieprzyjemnie.
Przyjąłem, sztylet jeden. Będziemy gotowi na wszystko.
W porządku, dorwiemy tego gościa i do domu.
Brawo dwa, zbliżamy się do mostu. Wypatrujcie min i pułapek.
Przyjąłem, zrobi się. Dobra, Marlo, zobaczysz jakiś ruch, zaczynaj strzelać.
E, na drodze jest dużo gruzu, możliwe, że także improwizowane ładunki wybuchowe. Musimy zwolnić, nie możemy ryzykować. Zasadzka! Granatniki na urwiskach!
Zabierz nas z tego przeklętego mostu!
Jazda, jazda, jazda!
Szybciej się nie da, jasna cholera! Wszędzie pełno żołnierzy wroga!
To się postaraj, bo zostanie z nas krwawa plama. Jesteśmy tu kurwa magnesem dla ołowiu! Wszędzie ich pełno!
Granatnika skurwiela!
Wystrzelałem się, nie przestawajcie kryć ich ogniem i kurwa zabierz nas stąd wreszcie!
Zbliża się czołg!
Robi się!
Cholera, żołnierze wroga przekraczają rzekę!
Szybciej! Tempo, tempo, tempo!
Okej,
Czysto! Wycofujemy się! Cholera!
Kurwa mać, prawie nas czyścili! Gaz do dechy i spieprzajmy stąd wreszcie! Pitbull, tu sztylet dwa dwa, jesteśmy w tunelu! I proszę uważajcie tylko z tymi bombami naprowadzanymi! Nas już się nie wymknie.
Przyjąłem sztylet dwa dwa, orzeł sześć w drodze, będziemy u was za dziesięć.
Uwielbiam czekać na fajerwerki! Pieprzony czwartego lipca, hurra! Jazda, panowie! Okej. Upewnijcie się, czy wasza broń jest koszerna. Sprawdźcie amunicję i miejcie oczy szeroko otwarte. B M D na dwunastej! Jazda w prawo! Już, już, już! Jasna cholera, to jest za nami! Gdzie wsparcie lotnicze?
Opuścić tę pozycję już! Dawaj koleś, rozwalaj! Tak! A masz! A masz, gnoju!
Z powrotem na przedpiekle!
Zbliżamy się do osady. Sprężyć się, panowie!
Czego mamy się spodziewać?
Wywiad nie dostarczył żadnych informacji. Za bardzo martwi ich sytuacja na wybrzeżu, żeby martwić się nami. A jeśli sytuacja się pogorszy, mamy wsparcie lotnicze.
Kurde, gdzie się wszyscy podzieli? Nikogo tu nie ma?
Kurwa mać, zauważyli nas!
Pieprzony załóż na wzgórzu!
Uwaga!
Zabraj tego ogień! Spierdalaj stąd! Go, go! Cel unieszkodliwiony. Widzę ich, rozwalcie gości!
Gotów do nalotu. Podajcie swoje współrzędne.
Brawo dwa, tu tylna straż. Dowództwo południe planuje ciężki ostrzał pozycji Kirylenki. Próbowałem z nimi negocjować, ale nic z tego, mają swoje priorytety. Przeciągnąłem sprawę na ile się dało. Wejdźcie tam i zatrzymajcie Kirylenkę.
Tylna straż, tu Brawo dwa, przyjąłem. Słyszeliście, co powiedział. Idziemy!
Pakujemy się pod ogień artylerii. Mamy za sobą bardzo długi, pełen zasadzek dzień. Może ktoś powie chociaż proszę.
Skończ pierdolić, Sweets!
Jasna cholera! Nie po to tyle przeszłem, żeby kopnąć tu w kalendarz. Dalej!
Ruszać się! Nie mamy chwili do stracenia! Uwaga! Ostrzał!
Dość wcześnie zaczęli, no nie?
Ruszać się, ruszać się!
To prawdziwe piekło już po nas!
Cholera! Załatwić się! Bliżej do wędrówki, nie mamy czasu!
Ja pierdolę, skurwysyny!
A, rozumiem. Macie rozkaz wziąć mnie żywcem.
Tak. Dziękuję. Jak się ruszy, zastrzel go.
<laughs> Zawsze to samo.
Co proszę?
Mówicie, zastrzel go, jeśli się ruszy, ale tego nie robicie. Powinniście pogodzić się wreszcie z sytuacją.
Sytuacja jest taka, że to my tu mamy broń.
Sierżancie, to manifest okrętowy. Sangre del Toro.
Kto was przysłał?
A, chyba już pora się stąd zabierać.
Przysłał was Aguayo, zgadza się. To sprytny przeciwnik. Schwytanie mnie tutaj było świetnym posunięciem.
Sierżancie,
Przeciwnik.
Dobrze grał, skoro zaszedł tak daleko. Wy także, muszę wam to przyznać.
Gdzie się podział ten cholerny Rasputin? Zapomnij o nim, ruszaj się!
Kurwa!
Ej, przy mamie też tak klniesz?
jestem z siebie dumny, precz!
Ej! Niech ktoś kopnie fajkę, padnięty jestem!
Słodki Jezu, ty szalony pieprzony hipisie!
Spoko, dzieci, film już leci.